Tutaj zaczęliśmy i tutaj skończymy. Znaczy no tu nie w tych śmieciach.
Prawie, ale nie, nie. Trzy dni, trzy dni prawie. Konopnicka, proszę bardzo, mogłam jeszcze w nią wsiąść. Usiądziemy sobie i porozmawiamy chwilkę, nie?
Zrobimy takie...
Dominika pierwszy raz chyba. Maciej, cześć. Kamil, cześć. <laughs> Tutaj chodź, tak? Albo chodź dalej, no.
Tak, dalej.
Jesteśmy tutaj, no byłam czwarta trzydzieści tutaj w Warszawie Karpatami, czwarta piętnaście. No i jesteśmy prawie dwanaście godzin później, siedemset kilometrów. Więcej nie, dziewięćset chyba, czy siedemset jakoś tak.
dziewięćset chyba pięćdziesiąt.
Tutaj dziewięćset pięćdziesiąt z Warszawy. Witam wszystkich, siadamy i teraz tak. Trochę jesteśmy przed czasem, ale dlatego, że kończymy, zaczynamy i kończymy w tym samym miejscu, to dlatego jesteśmy przed czasem, bo inaczej to byśmy pół godziny.
Ile? dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut. Pół godziny. Ale zaczynaliśmy i kończymy z tego samego miejsca.
Tak, to jest tak, bo jakby było z, takie przesiadki z różnych, znaczy bez planu, bo to można by było bez planu robić, jak kończy, byle gdzie skończy.
Skończyć byle gdzie. Punkt piętnasta na przykład. A to bez sensu, mi się wydaje.
Tak, tak, no, no to wyszłoby z tysiąc kilometrów więcej.
A tak to nam wyszło ile? Cztery.
cztery tysiące, a tak to by wyszło nam, no jeszcze więcej, tak. I my Pendolino jeszcze nie jeździłyśmy, więc ciężko było.
Same T L K prawie, no i Intercity.
Tak. Ten,
Dajcie, dajcie znać, czy to jest dużo, czy nie, cztery tysiące.
tak, tak.
I żaden pociąg się nie powtarzał.
Nie powtarzał się pociąg, było osiem województw. E, co tam jeszcze było? E, pociągi były, każda relacja była inna. Cześć. cztery tysiące wyszło. cztery tysiące to jest bardzo dużo, bo y, jakieś tam rekordy, ale rekordy, tak, ale to były rekordy z Pendolino, więc jak my byśmy Pendolino, to y, byśmy miały nawet sześć.
Bo pięć tysięcy, pięć i pół może.
pięć i pół to spokojnie na luziku, jak samym Pendolino, tak?
Tak.
Czy tam mniej więcej Pendolino, tutaj T L K, Pendolino na przykład Warszawa, Gdynia jedzie dwie i pół godziny, a my dzisiaj Karpatami cztery i pół jechałyśmy, czyli dwie godziny to można zrobić sto kilometrów i na każdym T L K, każdym sto, nie, nawet więcej, nawet mo-, można było około tysiąca kilometrów straciłyśmy na tych, no, na tych pociągach czekaniem.
Cztery godziny. Tak, tak. Traciliśmy ze sto kilometrów. Tak.
Poza tym T L K nie miało wago-, warsu i na przykład
Warsu.
Nie wiem,
Z pół godziny, godzina na przykład traciliśmy między jednym pociągiem a drugim, żeby coś zjeść.
że, żeby nawet wody sobie kupić do picia, bo, bo w pociągu nie było do kupienia, tak?
Tak.
To o to chodziło też, że te, my mieliśmy ograniczone trochę, można powiedzieć.
Tak.
E, ograniczone, no bo tak, w Szczecinie szczególnie, w Szczecinie to zeszło nam się dwie i pół godziny, żeby coś kupić do jedzenia, no ale w Szczecinie no niby coś tam było, ale my poszliśmy na miasto i już e, zamiast ósma pięćdziesiąt sześć to pojechałyśmy o jedenastej, czyli e, dwie godziny w Szczecinie stracone, tak?
O jedenastej.
Także no nie stracone, bo było fajnie, Szczecin zobaczyłam, też zależało mi oczywiście.
I tak, Pendolino też jest wars, więc w zasadzie nie potrzeba nigdzie wychodzić ani na miasto, ani szukać sklepów.
Tak, tak. Tak, i w większości właśnie pociągów, co były te tam niby jakieś rekordy, to, no to były pociągi takie, że nikt nie musiał wychodzić na miasto, kupować nic, bo wszystko było e, no pod nosem, tak.
Pod nosem. Tak.
Poza tym Pendolino jedzie dwa razy szybciej niż T L K, no to jest w zapasie, tak. I nie powtarzały się te same relacje, powiedzmy tak, że ani nie jeździłyśmy na przykład Kraków-Gdynia, Gdynia-Kraków, Kraków, Katowice, Katowice, Kraków.
Dokładnie. Tak.
Nie, nie było takiego czegoś. Zawsze byłyśmy w innym mieście, że się Wrocław tam powtórzył, bo to było specjalnie, dlatego że my miałyśmy, bo ja chciałam do Wrocławia, lubię Wrocław i wszystko się...
No i do McDonalda też poszliśmy. <laughs>
Tak, i wszystko się skłaniało do tego, że y, jakie by nie było połączenie, to ja chcę we Wrocławiu i się przesiadać, nie? Bo ja, ja tak chciałam we Wrocławiu, bo my miałyśmy bardzo...
Tak, tak. A ja chciałam w Gdańsku.
Tak, ale ja nie pozwalałam, tylko ja chcę Wrocław i koniec. I, i yy, o, gołąb idzie. Zapraszam, zapraszam pana.
Do, na wywiad.
Proszę bardzo. Zapraszam tutaj, proszę. Tutaj, zapraszam. No, chodź. My się znamy. <laughs> Mam nadzieję, że nie idzie do tej gnojówki, czy tam nie, to takie jest trochę mokre. Dobra. I żeby, słuchajcie, bo my miałyśmy dużo planów i miasta się nie powtarzały, ale to specjalnie Wrocław się powtarzał, no bo ja chciałam, ale dwa razy, jakoś tak.
Dwa razy się powtórzył, tak? Dwa razy.
A, dwa razy? Myślałam, że więcej, bo ja tak o tym Wrocławiu myślę, że myślę, że, że tak, że dziesięć razy ten Wrocław się powtarza i taka jestem szczęśliwa, to tylko dwa?
Czy raz? Nie, dwa. Ty cały czas myślałaś, że jesteś we Wrocławiu. <laughs> Mhm.
Aha, e, to miałam nadzieję, że więcej. <laughs> Cześć wam wszystkim.
Także wydaje mi się, że cztery tysiące kilometrów to nie jest wcale mało.
Tak, gdyby jeszcze było Pendolino w zamian T L K, bo, by, my, bo my byśmy sobie ustaliły, na pewno, nie? To, ale to bilet był y, droższy, dwa razy droższy i my miałyśmy gorsze pole do popisu właściwie przez ten bilet, że był tańszy i Pendolino Ekspresy.
Dwa razy droższy.
Przecież my miałyśmy nawet na Chopina i na Nightjeta plany.
Tak.
Ale niestety na tym bilecie ko-, konduktor powiedział, że nie dostaniemy miejscówek.
Nie obowiązywał.
Więc musieliśmy szybko zmienić plany w ciągu pół godziny.
Nawet nie, chyba dziesięć minut.
No.
Bo była przesiadka przecież w Krakowie, tak?
A, no tak. No, no tak. I trzeba było szybko zmienić plany. I, a najgorsze jest to, że my jakbyśmy, my, planu nie jest tak ciężko zmienić, tak? Ale jak my musimy powrócić do Warszawy o piętnastej, no,
Tak. To nie sztuka się zatrzymać w innym, skończyć w innym mieście, na przykład, nie wiem, w Poznaniu czy w Słupsku.
no, no tak. No to my miałybyśmy pięć i pół tysiąca kilometrów na luziku. Potrafię taki plan zrobić, pendolino, skończyć w innym mieście, a tak, a sztuka to jest skończyć, zacząć i skończyć w tym samym mieście, a no to jest rekord, myślę.
Tak. Ekspresy. Tak.
Tak, zacząć i skończyć w tym samym mieście, a w innych to nie, to nie, bo były jakieś tam rekordy, że w innych miastach, tak, ale że w innych, za, za...
Po pięć tysięcy, tak. Ale były na przykład trzy miasta. Z jednego miasta do drugiego i potem z trzeciego na przykład do pierwszego i tylko te trzy, cztery miasta.
A, właśnie,
A my mieliśmy ile miast? Osiem województw?
osiem województw, trzynaście miast?
No.
Chyba trzynaście jakoś tak, nie więcej mogło być.
Więc.
Ale, bo było trzynaście pociągów i chyba wydaje mi się, że w każdym mieście wsiadałyśmy nowym, tak?
Aha, no tak.
No i było osiem województw, więc to było bardzo dużo, tak?
No.
Myślę, że to jest... Tak, pozdrawiam z E C osiem. Gratulacje. Myślę, że moim zdaniem to jest bardzo dobry wynik, z tym, że miałyśmy takie, no, nie udo-, ograniczenia, tak.
Ograniczenie w postaci no, pociągów szybkich.
Tak, i no, braku jedzenia w pociągu, tak? No bo ja mogę sobie suche wafle i, <laughs> i, i Principolo kupić z wózka, z wózka jak był w T L K, ale to nie jest śniadanie, nie jest obiad, nie jest kolacja i trzeba coś ciepłego zjeść.
Tak. I wodę! Tak.
Więc to były takie ograniczenia, co się tutaj dzieje. No nie ma na razie gnojówki. <laughs> Wszystko jest dobrze, wyschło na centralnej, tak.
Same pustki. A Pendolino przed chwilą pojechał.
Tak. I można było...
I Konopnicka.
No tak. Aha, myślałam, że coś mi mówisz. <laughs> Aha, no to to wiem.
Znaczy, no dobrze, no, wszystkim.
Tak, fajnie jakby tutaj była podstawka, nie musiałabym tego trzymać, bo mi już ręka boli. <laughs> Mnie, ręk, mnie ręka boli, bo sześćdziesiąt cztery godziny już trzymam ten telefon i nie, <laughs> i kamerę, w jednej kamerę, w drugiej telefon, więc mnie mięśnie bolą.
Taki statyw, nie?
Także można powiedzieć, no sześćdziesiąt cztery godziny w podróży. Nie jestem taka zmęczona.
sześćdziesiąt trzy.
sześćdziesiąt trzy, dobrze. Nie jestem taka zmęczona. Bo, y, myślałam, że będę gorzej zmęczona.
Ja jestem wypoczęta.
Ja też.
Także nie jest źle, polecamy każdemu.
Tak. Plany, układanie. Jestem dobra w tym, <laughs> w układaniu planów. Naprawdę i ty też, słuchaj, co chwilę nowy plan. My mamy bardzo...
Widzisz, ja nawet tu mam chyba jeszcze w kieszeni.
Pokaż, pokaż. I co chwilę zmiana, zmiana. Ja zdjęcia robiłam, żeby w razie czego jak wyrzucisz, to a może się przyda.
Aha, tutaj Nightjet.
Naj... O właśnie, zobaczcie. Przecież ja powiedziałam, ja bardzo chciałam Chopinem, Nightjetem jechać. No nie udało się, bo mówię, do, ja mówię, nie mogłaś pobrać miejscówki. I ja mówię do konduktora, proszę pana, czy można będzie, bo pan konduktor sprawdzał bilety, czy można by było pobrać miejscówkę na tego Chopina?
No.
Mówi, że międzynarodowe nie. No ja wiedziałam, że, że raczej nie, ale jeszcze miałam nadzieję, że w, w, mniej więcej w, no w Polsce można by było, tak? Bo za granicę to wiadomo, że nie, tak? No ale tak pomyślałam, że jeżeli Pendolino i ekspresy, a przecież Chopin to jest ekspres, no to wiadomo, że nie, ale, ale byłam taka, tak, ale tak, tutaj dużo, dużo wszystkiego, ale ja byłam tak napalona na tego Nightjeta, że ja y, musiałam usłyszeć, że nie, tak, że nie od konduktora.
I tutaj jeszcze się upewnić, bo mi nie wierzyłaś, że nie, nie wchodzi.
Nie, ja tak myślałam, nie do końca byłam pewna.
No.
I, y, bo tam było w rozkładzie, że I C jest Chopin. I dlatego myślałam, że no bo w rozkładzie jest I C, a o, nie, że nie ma eks, tak, tak, że jest zmieniona kategoria na E C, na Express, Eurocity, o, Eurocity.
No ja też tak myślałam. No. A nie, że ekspres, a potem nam konduktor powiedział. O.
I no i właśnie ja musiałam, musi mi ktoś powiedzieć nie, ja wtedy zrozumiem, a jak będziesz mówić, a coś tam, coś tam, nie, trzeba powiedzieć nie i koniec, tak, to ja wtedy to zrozumiem.
I wtedy zrozumiesz.
No i rozwiał mi konduktor wątpliwości i mówię, tylko nie Karpaty, bo Karpaty po prostu stracimy czas, T L K, nic nie zjemy.
Ile jechaliśmy? dziesięć godzin?
dziesięć godzin Karpatami, nie? Tylko nie Karpaty, nie?
A i tak w końcu wylądowaliśmy w Karpatach.
No bo nie było już innego, no nie było innego pociągu. Można było jeszcze do Katowic Karkonoszami pojechać. Karkonoszami do Wrocławia i z Wrocławia miałyśmy jechać Mieszkiem.
Rozumiem.
Mieszkiem do, do Bydgoszczy i z Bydgoszczy do Warszawy, tylko nie pamiętam, nie Mewą, tylko nie, nie Mewą, tylko nie Halnym.
Halnym. Trzymam tu na kartce.
Yy, Halnym?
Tak.
Yy, to były jeszcze takie połączenia i naprawdę Mieszko, ja myślałam, że ja marzyłam o Karkonoszach, ale yy, to było, to nawet
Co chwilę, co pięć minut. Już i tak Wrocław był, <laughs> więc to za dużo by było.
był Wrocław. No właśnie i musia, musiała, no Gdynia musiała być nowym województwem po prostu, miastem i woj...
Czekaj, czekaj, czekaj. A, Rejewskim byśmy wrócili.
A, Rejewski z Bydgoszczy.
Z Bydgo... Bydgoszczy.
No tylko, że w Bydgoszczy bym była i no we Wrocławiu drugi raz, ale w Gdyni byśmy nie były, tak?
Mhm.
Tak.
A kilometry wychodziły podobne.
Tyle samo.
Tyle samo, tylko że nieprzespana chyba noc, tak? Bo w Karkonoszach byśmy tak do pierwszej prawie...
Mhm.
W, o czwartej Karkonosze przyjeżdża, o czwartej i dwie godziny trzeba było po Wrocławiu chodzić.
We Wrocławiu o, o piątej rano.
Ja tak nie lubię z rana chodzić, więc lepiej sobie było pospać, tak?
No oczywiście, wygodne łóżka.
Tak, kanapy były wygodne, yy, miałyśmy cały wagon dla siebie. Yy, To, to Sylwia znowu nadaje.
Ale dosłownie, dosłownie.
Tomasz, nie pasuje ci, naprawdę nie musisz tego oglądać, jeżeli ci to przeszkadza. No. Są osoby zainteresowane. Jeszcze potrafią ludzie przyjść i dogadać po sześćdziesięciu trzech godzinach jazdy <laughs> i dogadywać po prostu, nie no, naprawdę. To ścisz sobie głos.
Albo wyjść całkiem.
Albo wyjdź całkiem, naprawdę. Nikt cię nie zmusza. E, I co jeszcze?
Będziemy zaraz nagrywać takie podsumowanie.
Tak, będziemy podsumowanie nagrywać, idziemy do kawiarni i po prostu sobie usiądziemy, czy gdzieś tam znajdziemy miejsce, podsumowanie, bo to jest na...
Takie za kulis wam powiemy.
Tak, na gorąco, dlatego że jutro, pojutrze to już nie będzie ten efekt.
I już zapomnimy wszystko.
Nie, to już zapomnimy, dlatego że będą nowe wyjazdy, nowe Berlin, teraz ja jadę i no już będzie całkiem coś innego. Łukasz, cześć, cześć. Mam nadzieję, tak, najpierw to macie <laughs> obejrzeć wszystkie odcinki, bo ja nie produkowałam je po to i jechałam, żeby nikt tego nie oglądał.
Tak, macie obejrzeć, bo wam Sylwia
Bo co?
głowy poucina.
Tak, tylko wszyscy tam mówią, a przyjdziemy, przyjdziemy, ja czekam, no niektórzy przychodzili w Poznaniu.
Są stali widzowie.
Tak, w Poznaniu tutaj, ale niektórzy oszukiwali, że przyjdą i nie poprzychodzili, ale tak, ale to dobrze, no bo może coś wypadło albo e, wstydzili się.
Tak. Tak. Tak, poumawiali się.
Mi się wydaje, że się wstydzili.
Tak.
Mhm.
No bo w końcu celebrytka.
No właśnie. I co tam jeszcze? No, y, miałam jeszcze pomysł. Tak, wstydzą się. E, no, było naprawdę super i nawet
Atmosfera, ile ludzi spotkaliśmy.
tak, Boże, ile poznałyśmy ludzi w ogóle, jakie fajne miasto i w ogóle, nie no, naprawdę to były filmy.
Fajne przeżycie.
Filmy to będą najfajniejsze filmy będą, bo będzie tyle samo filmów, ile było live'ów, bo z każdego pociągu robiłam, tak, ale takie w ogóle rozmowy, jakieś coś tam, no fajne rzeczy.
Pociągu i miasta.
Tutaj teraz pisze jakiś Łukasz, czterdzieści dwa lat, Gdańsk. Jest Mateusz, trzydzieści pięć, Ostróda. <laughs> Także przez Ostródę.
A jechaliśmy dzisiaj.
Nie, tak, tak. I właśnie napisałam w komentarzu do Mateusza, że my jesteśmy w Ostródzie. Jest to...
Głowa nie boli?
Nie.
Nie.
Wczoraj mnie bolała głowa. Wczoraj. Bo późno kawy się napiłam, tak? Wczoraj co było? Szczecin.
Tak, ze Szczecina wracaliśmy do Krakowa.
Do Stargardu, no i do Krakowa, później tam piła i tak dalej była, ale bolała mnie głowa, bo chyba, nie wiem,
No, po drodze do Star- Stargardu. I nie było czasu na kawę.
była kawa, ale niedobra.
A. A no tak, bo w Szczecinie poszliśmy do McDonalda.
Tak, i było za późno, ja mówię, kawę to najlepiej jakbym się z rana napiła. Dzisiaj w Gdańsku to była z rana.
I taką małą piłaś.
Tak, tak, tak. A dzisiaj to piłam w Gdańsku pyszną kawę, naprawdę. Nie, my wyspane jesteśmy, naprawdę.
Boli głowa z...
Z niewyspania? Nie, ja jestem wyspana.
Nie, my całą noc spaliśmy.
Karpaty, później Biebrza podładowałam sobie, było w Biebrzy, tak?
Tak.
Szybko podładowałam. Co tam jeszcze było? McDonald's. McDonald's nas ratował, tak, bo McDonaldy to są na każdym dworcu i cokolwiek, nie, można było kupić, to to.
Tak, tak.
Bo tak to na przykład w Stargardzie nie było McDonalda, ale był kiosk, w którym nic nie do kupienia, no to gazety, gazety na śniadanie. <laughs> Więc no, na takie McDonaldy to dużo dają, bo można sobie kawę kupić, jakąś kanapkę o każdej porze, tak, od tej piątej czy coś.
I praktycznie o każdej porze.
Nie, herbaty to ja nie piję. Ty pijesz herbatę?
Nie.
Nie, ja nie lubię herbaty.
Znaczy w domu piję, a w McDonaldzie nie.
Tutaj Maria Mrozek, ja nie pokażę budynku z dworca, bo ponieważ ja już bardzo, bardzo dużo razy nagrywałam Warszawę Centralną, to wejdź sobie w playlisty Warszawa, no Warszawa i tam wszystko masz, także możesz sobie obejrzeć, nie wiem, pięćdziesiąt filmów z Warszawy. Teraz nie będę szła, dlatego że zaraz kończę. Jesteśmy, tak, no na kawę idziemy i musimy jeszcze dograć odcinek podsumowujący, tam gdzie będą bilety, będą, co tam będą miejscówki, będą te nasze plany różne, no co tam jeszcze, takie fajne rzeczy, jak rezerwowałam sobie w przedziale fajne miejsce, to też będzie też, no różne takie rzeczy.
Idziemy na kawę. Podsumowanie.
Wy...
Już nie zdradzaj dużo rzeczy.
Aha, a nie powiem co. Dobra, nie powiem co. W Gdańsku nie ma McDonalda na dworcu, bo dworzec jest zamknięty, jest K F C jest.
K F C.
Podróż z Olsztyna.
Dobrze, szybko.
Tak, tak. No, nie spodziewałam się, że to tak blisko jest. Znaczy, wiedziałam, że to jest dwieście tam osiemdziesiąt kilometrów, ale no blisko.
Bez spoilerów.
No tak.
Remont się kończy. Nie, nie wiem jak w Olsztynie remont, ale remontują tak.
Bo tam to strasznie rozkopane.
No, no. Czyli tak, zdra- nie zdradzamy więcej, ale podróż to była taka, mogę powiedzieć, bo mam takie podróże życiowe i naprawdę to była taka jedna z podróży takich życiowych, przetrwania, przetrwania. Ciężko, no nie, nie, w sumie nie było tak ciężko, ale taka na początku była myśl, że ciężko, czy my damy, znaczy nie, ja wiedziałam, że my damy radę, bo ja w pociągu jeździłam dużo więcej i na kolej transsyberyjską jestem przygotowana na miesiąc, ale takie coś było, bo czasem woda nie leci w kranie, tak?
Psychicznie się nastawić. Papieru nie było. <laughs> Czasami
To trzeba nosić ze sobą, ja miałam ze sobą. <laughs> Ale yy, na przykład wody nie ma. Takie sytuacje, kiedy ty nawet, że nie spodziewasz się i to jest takie trochę stresujące.
się nie spodziewasz.
Albo na przykład, że w sypialnym prysznica nie weźmiesz. Nie wiadomo, tak? Także, że można wziąć, a można nie wziąć, zależy na jaki sypialny trafisz, tak?
Opóźniony pociąg Intercity Mewa do stacji Warszawa Wschodnia odjedzie z przy peronie pierwszym.
No właśnie. Ale nie, no jest naprawdę super.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
<laughs> Super pranie i pranie można zrobić i rozwiesić.
I włosy umyć, wysuszyć.
Tak, i no na,
Jak w domu jest.
naprawdę jest jak w domu i jak jeszcze I C jest z Warsem, no to to jest naprawdę, to można jechać naprawdę codziennie <laughs> cały rok.
Tak. Cały rok.
Ale w Gdańsku nie ma, już mówiłam, że w Gdańsku nie ma, tylko K F C jest. Także my się y, chyba już żegnamy. Co tam jeszcze do powiedzenia mamy? Y, odcinki
To oglądajcie w nas w podsumowaniu.
w podsumowaniu, ale myślę, co podsumowanie będzie na samym początku film zmontowany, czy na samym końcu? Chyba na samym początku i dopiero odcinki zrobię.
Chyba tak. A jak wolicie?
Myślę, że chyba by było fajniej, tylko że to będzie na pewno... E, no ja też wiem, gdzie jest McDonald's. Y, dziesięć minut drogi od dworca.
To nawet dwa, bo jeden chyba był zamknięty. Tymczasowo.
Wracasz już do, Wro- do domu do Wrocławia? Ja tutaj jestem z Warszawy.
Ja też niedaleko Warszawy.
<laughs> No wiem, w Gdyni Centrum, tak. W Gdyni Centrum jest Mac. E, jest przy galerii, e, galeria tutaj zaraz przy dworcu, ta taka galeria najbliższa.
Podsumowanie na początku to będzie naprawdę, to będzie na pewno dłuższy film. To będzie długi film.
Pociąg osobowy
To na pewno
Z dwadzieścia minut
przyspieszony do stacji Siedlce
nie więcej.
więcej.
przez stację Warszawa Wschodnia, Hełmów, Mińsk Mazowiecki, Ceków, Mrozy, wjedzie na tor siódmy, przy peronie pierwszym.
Mhm. Może nawet z pół godzinki być. Byłyśmy sześćdziesiąt trzy godziny w pociągu. Bo tak naprawdę my wyszłyśmy czternasta trzydzieści pięć z pociągu, ale yy,
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Zaczęliśmy północy, pół, zero czterdzieści jeden.
Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej czterdzieści.
tak, ale my by, yy, i tak musiałyśmy do tego pociągu podjechać, to tak mówię, tutaj pół godzinki, a tutaj też podjeżdżałyśmy pociągiem, więc na jedno wychodzi te, no bo tak, byłyśmy nawet jeszcze dłużej, ale no liczymy, że no na bilecie powiedzmy, no to naprawdę te sześćdziesiąt trzy godziny to można spo...
No, no tak. I cztery tysiące to wydaje mi się, że to nie jest zły wynik.
cztery to jest, to jest bardzo dobry wynik, bardzo dobry, tak. E, I naprawdę wszystko, o, ten nowy flirt.
Pociąg Rejowski ze stacji Warszawa do stacji Łowicz przez
Rej... O, widzisz, tym Rejewskim nowym byśmy jechały teraz.
A,
stację Warszawa Wschodnia,
Ale się nie
trudno.
Ciechanów, Nowe Janów Kłobucki, Toruń Wschodni, Toruń Miasto, Toruń Główny, Bydgoszcz Wschód,
udało przez ten y, Chopin i Night Jazz. Bo jakby tam to wypaliło, to byśmy teraz
No,
wjedzie na tor trzeci
dopiero... No,
wracali rejestr.
przy peronie drugim.
to teraz Rejewski.
Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc.
Słuchajcie, obejrzyjcie wszystkie odcinki, jest trzynaście plus jeden, gdzie mi konduktor przerwał, no to już nie wykasowywałam go, jest czternaście odcinków, ten jest piętnasty.
Wagony o numerach jeden, dwa, trzy zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach cztery, pięć, sześć, siedem
Trzeba oglądać od początku wszystkie, żeby wiedzieć, o
Tak,
zatrzymują się w sektorze
co chodzi.
tak, od początku trzeba, ja później może pod każdym y, jakiś link, ale nie wiem, kiedy to zdążę zrobić.
drugim. Wagon o numerze osiem zatrzymuje się w sektorze trzecim. Przystanki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu wagonu metro.
E, Łukasz, y, chyba, <laughs> chyba trochę przesadzasz, czy będzie dzisiaj, czy jutro, ja tego nie wiem, bo ja dopiero wysiadam z pociągu po sześćdziesięciu trzech godzinach i jeszcze wsiadam zaraz w pociąg i my jedziemy dalej, także, <laughs> także, ale to już nie jest multi, tak?
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej zero trzy.
To już jest inny przejazd, także <laughs> kiedy ja będę montować, to tego nie wiem.
Pociąg osobowy przyspieszony ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Łowicz Główny przez
Która jest godzina?
No najbliższe kilka dni na pewno, no nie?
stację Warszawa Zachodnia, Ożarów
Tak, tak.
Przecież to ile tych filmów jest, słuchaj.
Mazowiecki, Błonie, Tereśniny Niepokólów,
Kurczę.
O, wklej linki, jak możesz, Szymon, pod każdym filmem.
Sochaczew, Kochel, Leonów, Bednary, wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim.
O, super, to byś pomógł dużo. Linki do moich wszystkich, y, możesz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jak masz czas opisać, nie?
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I wtedy w, w komentarzach super by było.
Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej zero siedem.
To wtedy każdy mógłby sobie wchodzić. O, o. Po drodze zwiedzałyśmy dużo, a poza tym po dro- wszystko. O, Szymon, dzięki, dzięki. Łukasz nie, Łukasz, my, mam, my mamy niedosyt, ja chcę jeszcze.
Nie, na kawę idziemy teraz.
My kupiłyśmy dopiero na Pendolino bilet i jedziemy dalej. Ale to już nie będzie się liczyło, to nie.
To prywatne.
To już jest prywatnie. <laughs> My musimy jeszcze Pendolino, bo no nie mogłyśmy Pendolino jeździć, a ja mam niedosyt, bo już tak najeździłam tymi wagonami T L K, że ja mam teraz niedosyt na Pendolino.
T L K.
<laughs>
Tej pendoliny.
A, ale wypada, bo to wiesz. <laughs> Trzy godziny. Dobra, to Szymon rób, tylko dobre, żeby były te linki, wiesz o co chodzi. Żeby były jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej. I filmy ze zwiedzania będą po kolei. Najpierw będzie podsumowanie, a później będzie jeden, pierwszy pociąg, drugi Ustronie i tak dalej, Przemyślanin, Pomorzanin, później yy, Śnieżka, Śnieżka, później Szkuner, nie, yy, później była yy, Orzeszkowa, Szkuner, yy, Gwarek, później Przemyślanin, yy, Rybak, yy, Staszic, nie zapomnę do końca życia Staszic,
I trzynaście odcinków. Ja już nie pamiętam. A, Orzeszkowa. Gwarek.
Pociąg osobowy przyspieszony do stacji Wołomin przez stację
wiesz co było? <laughs> Staszicu, no super Staszic,
Malczewski.
Warszawa Wschodnia, Warszawa Toruńska, Warszawa Główna, Legionowo, Legionowo Przystanek,
Malczewski, mm, Malczewski, a później e, Karpaty, Karpaty,
Karpaty.
Mazowieckie, Stara Kożuchowska, przy peronie czwartym.
e, Biebrza i Sienkiewicz.
Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej zero dziewięć.
Ładnie wyglądam po sześćdziesięciu czterech godzinach, znaczy niewyspania w sumie, niewyspania.
Passenger train to Warsaw Wschodnia. Warszawa Toruńska, Warszawa Główna, Legionowo, Legionowo
Ale znaczy takiego niewyspania, no wiadomo, że w pociągu się człowiek tak nie wyśpi, tak?
Tak.
Nawet w Karkonoszach nie zawsze w sypialnym, nie?
Przystanek, Mazowieckie.
Tak, bo to gadają przez te...
Ale tak, ale wyprzedzam y, komentarze, bo tutaj ktoś jeden taki jest, że pisze, co ty nie masz w domu, że śpisz w pociągach? Nie, mam mil, bilet multi, <laughs> multi korzystam po prostu, nie?
Co tydzień!
Ale nie, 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 no co ty, pierwszy raz, to jest pierwszy mój multi przejazd, ale taka fajna rzecz, że właśnie zamiast w hotelu to można spać w pociągu i nie płacić za hotel, a zwiedzać przez trzy dni.
I nie płacić za hotel.
Także to jest fajne. Dobra, to my kończymy i trzymajcie się i musicie wszystkie, każdy niech zostawi, o jakbyście mogli mi pomóc w, w tym, żeby te filmy się rozniosły, to każda osoba, która jest, która to ogląda, niech zostawi komentarz, nie wiem, buźkę nawet, cokolwiek.
Dobra, kończymy. Albo napiszę wyzwanie.
Albo wyzwanie właśnie, będzie, będzie z tego konkurs na pewno. Wylosuję jedną osobę albo trzy osoby, o.
Pociąg Intercity Legioński do stacji Bydgoszcz Główna
Ale musi być, każdy film musi mieć dużo wyświetleń, tak, tak.
Tak.
No bo jak to będzie tam mało, no to słuchajcie, kto chce wziąć udział w konkursie, zostawia komentarz, wyzwanie, tak?
przez stację Warszawa Wschodnia, Ciechanów, Iławę Główną, Jabłowo Mokotowskie, Toruń Wschodni, Toruń Miasto, Toruń Główny,
Wyzwanie.
Tak, ale pod każdym filmem.
Bydgoszcz Wschód,
Trzy, czternaście
Tak.
Koleje z linii trzeciego,
filmów, tak?
Tak, pod, ale każda, każda osoba, która, no to musi pod każdym filmem obejrzanym zostawić łapkę, zasubskrybować i napisać wyzwanie, ale to każda, yy, o właśnie, ale nie tutaj na y, tym, na czacie, tylko y, musi być widoczny komentarz pod filmem.
przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Tak, to trzymajcie się i y, bierzcie udział w konkursie, a ja przemyślimy, jaki konkurs. Trzy osoby, tak, trzy osoby wygrywają,
Jakie, jakie będą nagrody?
Pociąg osobowy
także Za nic, za nic. Po prostu za zostawienie pod trz- wszystkimi filmami w playliście mojej, tam gdzie jest napisane, co tam mam? Multiprzejazd pod każdym filmem. Ja policzę, czy kto będzie chciał brać udział, czy jest czternaście komentarzy. Zostaw. To jest tylko to do zrobienia, nic więcej. Także trzymajcie się, pa.
Pa!
Pa.